Cześć kochani, witajcie. <laughs> Zbieramy się teraz nad wodę. Zobaczymy sobie piękne budynki, te kolorowe, takie na plaży. Wodę, piasek, normalka. Potrzebujemy trochę relaksu, trochę spaceru nad morzem. Więc ja już ubrana na plażę, ciuchy zabrałam, portfel zabrałam. Chyba wszystko mam ze sobą. Łukasz już poszedł odpalać auto. No i ruszamy. Kupiłam parking. Idziemy teraz do Łukasza. On już się szykuje na plażę. Jechaliśmy tu 3 godziny. Ale powiem wam, że się opłacało, bo widoki są nieziemskie. Ale jest mega ładna pogoda. Trafiliśmy na super pogodę. Kupiliśmy sobie pamiątki. Takie łyżeczki. Budki do przybieralni, takie przybieralnie kolorowe. I oczywiście taką, gdzie pisze Kornwalia. Jedziemy do domu. Było fajnie. O 5 już zamykają parking niestety, ale naprawdę wychillowaliśmy trochę. Wyskoczyła nam kontrolka, więc trzeba będzie dolać. Jedziemy do domku, ale jest, zobaczcie, jaka wąska droga. Jest tylko na jeden samochód. Zawsze jak jedziemy gdzieś tutaj na plażę, to takie wąskie uliczki są, nie? Zawsze tak trzeba dojeżdżać krzaczorami, można tak powiedzieć. Jeszcze wam coś pokażemy. Takie urokliwe miejsce znaleźliśmy. Zobaczcie. Pięknie, prawda? A co powiecie na to? A tam Czarnecki uciekł. <laughs> Jest przepięknie. Czuję się jak na takich pięknych wakacjach za granicą, w ciepłych krajach. Tylko tyle, że pogoda jest taka średnia. Średnio ciepła, 18 stopni. Ale popatrzcie, jachty pływają.
So now you're here again, knocking at my door. A little too late for, I'm sorry for. The lights went out 'cause you kept cutting the cord.
A z tamtej strony czasami słychać pociąg i widać, jak kolejka taka jeździ.
And I started to fade into your grave. See, I finally opened up my eyes, and I saw me coming back to life. That I'd be better without you inside. It's time to be someone I wanna recognize. The future starts right now. I made a reservation, but you never came, so I'm checking out.
Właśnie kupiliśmy szczypę. Tu jest taki obrazek Dartmouth. I w tej szczypie, jak się tutaj zje, nie wiem, czy to będzie widać, trochę podobne do naszej lubelskiej szczypy. Ale bardziej takie miętowe, nie? Taka mięta. Ale smakuje. Pa! Pożegnaj widzów.
Żegnam wszystkich.
<laughs> Pa!